Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus, a ja dzisiaj wam opowiem o tym, za ile sprzedałem Epika, jaki pierwszy rarek z Sidragi założyłem, o ile miniaturki nie widzieliście, nie widzieliście i wiele innych rzeczy, o których bardzo chętnie wam opowiem.
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
Zacznijmy od rzeczy, które w zasadzie są do odklepania. Umiejętności. Umiejętności tym razem się nie zmieniły, mimo to troszeczkę zastanawiam się nad furią, ale na razie tego nie ruszam. Jest tak jak jest i tego nie dotykam. Co do peta, podobnie. E, magia jest taka, że wbiję mu tylko jeden level względem poprzedniego odcinka i raczej zbyt wiele w najbliższym czasie nie wbiję. A to się dowiecie dlaczego za chwilkę. Pierwsza rzecz, która jest bardzo ciekawa, to udało mi się założyć Wengur. To jest piękna sprawa. Druga rzecz, poinkrustowałem się. Trzecia rzecz, poekspiłem psycho. Czwarta rzecz, sprzedałem tego epika, sprzedałem go za czterdzieści pięć tysięcy platyny. No i więc zacznijmy od tego. Po sprzedaży epika zacząłem się zastanawiać, w co zainwestować. Zauważyłem, że w wielu przypadkach moja postać jest troszeczkę ignorowana, jeśli chodzi o latanie pewnych instancji i ma to troszeczkę utrudnione ze względu na stosunkowo niski power, który był wynikiem paru istotnych założeń przy projektowaniu i kontynuowaniu mojego buildu diffowego, jak i powiedzmy braków daimonitów i innych rzeczy. Udało się to wszystko troszeczkę ogarnąć i zacznijmy, zacznijmy dzisiaj troszeczkę od dupy strony. Otóż, jeśli chodzi o orby, udało mi się ze wszystkimi orbami wejść na poziom Magni, plus jeden orb stał się orbem Arcy. Jest to większe obrażenia na bossy. Jeśli chodzi o kolejne orby, które chciałbym zrobić, to w zasadzie w jakimś powiedzmy względnie policzalnym czasie, czyli do kilku miesięcy, chciałbym zrobić damage zwyklaki, antyfarida i szansa na przejęcie zdrowia, z czego antyfarid i damage zwyklaki są na priorytecie. Cała reszta po prostu będzie czekać, ewentualnie jak się fartnie, coś tam się złoży, to będziemy działać. I to jest tyle. Z pewnej jednej dosyć ciekawej rzeczy to zamieniło się. Jak widzicie, wyleciała obszarówka, wyleciały zwyklaki, za, na rzecz obszarówki wyleciały antyfarid, a na temat z, mm, zwyklaków to wiecie, wleciało sobie redukcja dystansowego. Więc tutaj to sobie tak to wygląda. Zdecydowałem się na tego typu rzeczy, bo po pierwsze z dystu biją mnie e, w większości obszarówki. Jest, są też fizyczne, ale jest ich stosunkowo mniej, jak po dwóch Morany. E, I w zasadzie z tego co kojarzę, Sidraga też ma obszarówkę dystansową, ale jakby co to mnie poprawcie, bo nie wiem. Ale wydaje mi się, że ob-, znaczy dystansówkę, obszarówkę dystansową, ale jakbym się mylił, to dajcie znać w komentarzach. Tak wygląda sytuacja z orbami. Jeśli chodzi o psychowłaściwości, I w ogóle już itemizację. I na co wydałem pieniądze, więc powiedzmy jednej piątej poszło na orby. W jednej piątej kolejnej poszło na drify. Jak tutaj widzicie, Alorny Magni mam dwa i jeszcze mamy dwa B. Więc te dwa B mają się zamienić jeszcze na Magnisa, który będzie siedział sobie na Undurisach. Wtedy tego Holma, którego w sumie dzisiaj na streamie wrzuciłem sobie, wrzucę sobie na, tymczasowo na czapeczkę i tam sobie będzie siedział, bo ma to poziom szósty, czyli minimalny sub, minima, maksymalną wielkość dla subdrifa, przez co się będzie mieścił. Tutaj nawet by szóstka potęgi się mieściła, ale tu już nie, więc nie dobijam tego. W ogóle ja tego Holma zakładałem dawno temu i zrezygnowałem z niego. To jest jeszcze z buildu zagłady, gdzie mówiłem o tym w poprzednim odcinku. No i to sobie tu przewędruję, ale dopiero wtedy, kiedy po pierwsze złożę sobie te Bialorny na Magnisa i dodatkowo będę miał Arcy Telda i Banda na Salmurnie. To jest aktualnie mój w ogóle target, na który będę wydawał ogromne pieniądze, bo tak licząc trzydzieści trzydzieści pięć ka za jednego Magni, Banda, Telda, plus jakieś około dwadzieścia pięć trzydzieści za Alorna, trzy sztuki, no to mamy tutaj osiem plus trzy, to jest powalona kwota. Jeśli byśmy chcieli to naprawdę szybko policzyć, no to powiedzmy, że zaokrąglając, ja już jednego banda mam, ale policzymy jako całość osiem razy trzydzieści pięć milionów, plus tam powiedzmy te dwadzieścia pięć razy trzy, czyli siedemdziesiąt pięć milionów, no to jest kwota no, zaporowa, trzysta pięćdziesiąt pięć K K, no to jest trochę ponad pół epika, którego sprzedałem. Bo przeliczając to na platynę, aktualnie plata jest sześćset pięćdziesiąt k paczka, to mamy pięćset czterdzieści sześć paczek po pięćdziesiąt, czyli dwadzieścia siedem i pół tysiąca platy około. Będę musiał wydać tylko i wyłącznie na tą jedną rzecz. Z czego, co jest zabawne, teraz mam tutaj jednego Magni Alorna jeszcze nie doekspionego, ale cała reszta jest już wymaksowana i mam dwadzieścia dziewięć procent Alorna niemalże. I teraz, co jest ciekawe, jak zrobię sobie tego Magni Alorna, czyli wydam tam prawie sto K K, to siedemdziesiąt pięć K K, żeby to zmergować, to jeszcze pół procenta <laughs> stracę. Jak to potem jeszcze wyekspię, jest tak absurdalne, ale finalnie będę miał dwadzieścia osiem i pół procent Alorna i nie będę miał kar, bo będą trzy. No i trochę się zastanawiam nad czwartym, kiedy uda mi się założyć kolejny rar sidragowy. I tutaj jeśli chodzi o sidragowy rar, przeskoczymy sobie na chwilę z tym. Chciałbym prawdopodobnie założyć rękawiczki Remigiusze, a prawdziwa nazwa to oczywiście Remigesy. Z tego względu, że po pierwsze chciałbym Arcybanda i Telda, którego sobie zrobię, przerzucić na te Remigesy, a z tego, do tego pasjo dołożyć sobie albo właśnie Holma, albo Alorna, Magnisa i się bardzo mocno nad tym zastanawiam. Jest to ok rozwiązanie, bo i tak finalnie Będę chciał mieć jednego Arcy Alorna, więc teoretycznie wyekspiony Magnic czwarty nie będzie mi w tym w żadnym wypadku wadził, więc no jest to dosyć wesołe rozwiązanie, ale, ale na razie też nie za bardzo wiem, jak do niego podejść. No biorąc to pod uwagę, możemy tutaj sobie policzyć, że oczywiście cztery razy dziewięć przecinek pięć razy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, miałbym trzydzieści osiem razy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, no to mieliśmy, mielibyśmy trzydzieści sześć i jeden Alorna. To już jest wartość naprawdę fajna, ale na razie to tak hehe. No i tak, ogólnie całkiem ciekawa ciekawostka, coś takiego. Arcy, Band czy Teld dają na maksie czternaście i pół procent. Z boostem Sidragowym samym piętnaście procent, tam mam szesnaście sześćset pięćdziesiąt, coś takiego, więc no powiedzmy dwa przecinek jeden procent dodatkowo by mi dojechało, czyli łącznie tutaj dochodzi mi pięć, potem jeszcze dwa procent, co oznacza, że siedem procent w zasadzie spokojnie mi dojeżdża, no doliczając tam karę zero przecinek pięć, no zero przecinek pięć, pięć procent za sumę to nie, no będzie to zajebista wartość. No i dzięki temu dojadę niemalże do pięćdziesięciu procent dubla i pięćdziesięciu procent kryta. Jak widzicie, e, szansa na trafienie krytyczne w obecnym momencie mam czterdzieści trzy procent, a podwójny atak czterdzieści siedemdziesiąt cztery. Z czego tutaj już na Węgórze, przy okazji możecie sobie w końcu zobaczyć, niestety jest tylko plus osiem, no ale wyinkrustowałem sobie na S jeden, więc zawsze powoli do przodu. No i Orbik jest do wyklikania. Trochę tych hardów Moran polatałem, ale nadal nie latam tego zbyt wiele. Niestety, Tarulów w sumie mi się nie chce, a co do V dwa, tak, V dwa stały się nową farmą, jak tutaj widzicie na podglądzie streama, w tamtym miejscu challenge się zamienił, zamiast Jasek wale V-ki, dwójki oczywiście. No i tutaj e, ogólnie tego arcytelda wbijam na dwudziesty poziom, taki jest cel sobie to wbić, z czego tutaj jest ogólnie dosyć pogmatwana sprawa. Kiedy wbiję sobie tego arcytelda na G, znaczy arcytelda, Wengur na G jeden, będę miał wystarczającą pojemność, żeby wbić sobie tego dura na level arcy. Wadą natomiast tego jest to, że Ulka, którego w sobie troszeczkę bardziej aktualnie cenię, chociaż może niesłusznie. Dzień dobry, szybka dogrywka kilka dni później, bo dopiero teraz to montuję. Co do Ulka, bo tutaj zapomniałem to powiedzieć, mega na, w okresie czasu ostatniego doceniłem Ulka ze względu na to, że naprawdę ma bardzo duży impact na moją celność, w szczególności w solo grze. W teamplayu około połowę tego, co w solo. I tutaj fajny przykład, w momencie przed założeniem Wengura i dołożenia Ulka, plus ta syrenka, która mi tam doszła, o którym, o czym mówiłem, miałem sześćdziesiąt przecinek procent w czujkę elektryczną, teraz mam sześćdziesiąt pięć i pół, więc to jest naprawdę duża różnica i to tylko dzięki tym dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu procentom, plus oczywiście bonus Wengura, plus troszeczkę z ręki, więc naprawdę totalny sztos, działa świetnie, więc każdy, kto projektuje build, e, na, na jakąkolwiek zasadzie profę, mody trafień robią naprawdę fajną robotę. Nie czuję, jak rymuję. Tego ulka wbiję sobie dopiero przy G trzy na maksa. Natomiast ten item jest zagospodarowany, ma trzy iks arcy, zajebiście szybko expi. Mimo to, że G jeden to jeszcze troszeczkę poczeka w przypadku Wengura, to tutaj sobie już tam podkapuję ten Psychoexp. Jakoś stwierdziłem, że w sumie z bonusem na trzy drify szkoda nie pokorzystać chociaż tą chwilę, tę chwilę, nawet jeśli przez dłuższy czas nie będzie to klikane. Nie zdziwię się też, jak ten dur będzie levelowany dużo, dużo później, kiedy po prostu czegoś innego nie będzie. Ten Teld, trochę się zastanawiam, może mnie przyciśnie i dobiję go sobie na e, dwudziesty pierwszy poziom, ale będę się nad tym mocno zastanawiał. Raczej mam nadzieję, że uda mi się fajne kwoty pozarabiać i zrobię te arcy banda Telda drugiego. Dlaczego drugiego? E, mam tutaj Telda i to jest jeden arcy. Mam tutaj, nie mam żadnego arcybanda, by the way, niestety, ale uznaję tego banda z Epika jako arcybanda. Po prostu tyle wychodzi, no to wiadomo. I teraz po prostu jakby było po dwa e, arcybanda Telda, nie? Bo wrzuciłby sobie te dwa tutaj, jak zrobię. E, no i tak, wstępnie gdzieś sobie analizowałem ogólnie modcapy związane z e, trzema arcydrifami Band i Teld. Doszło do mnie to, że e, wyinkrustowanie na G trzy, czyli bardzo, bardzo późno, bardzo, bardzo daleko, ale jednak, razem z połączeniem tego z itemami sidragowymi, równałoby się, że jest duży potencjał, o ile Epiki V dwa się uśmiechną projektowo do nas, że na trzech arcybandach i teldach będę miał modcapa, w sensie sześćdziesiąt procent nakryta i dubla, kiedy już to wszystko tam do, docisnę naprawdę wysoko. No i tutaj największym problemem są Epiki V dwa, bo do tej pory nie wiemy, co to będzie, w jaki sposób będzie funkcjonowało. Natomiast na dzień dobry założyłem, że arcydrify, te, które tutaj, znaczy te magnidrify zamienią się na arcydrify. No i ja liczę, że trzeci slot będzie z dowolnym drifem, jaki nam się spodoba, albo jakimś tam przez nich ustawionym. W przypadku Barby bardzo bym chciał, żeby to był dubel, a jak dadzą odporność na korka, to i <laughs> nie no, śmieję się, ale bardzo liczę, że, mo-, że będę mógł tu mieć dubla i wtedy ten build ogólnie będzie miał duży potencjał rozwoju. Otóż po jednym bandzie, Magni i Teldzie będę mógł wyjąć, czyli odzyskam po dwanaście potęgi.
Będę mógł tam sobie wsadzić Arcy Holma, będę mógł sobie tam wsadzić Arcy Verda, będę mógł sobie wsadzić tam Magni Alorna, czy cokolwiek innego, co będzie robiło naprawdę ogromną robotę. Może dwa Holmy. Eee, jeszcze mam nawet do wsadzenia sobie e, wolnego Falna, który jest bardzo ciekawą sprawą. On tam zabiera na przykład osiem pojemności e, na arcy, jeśli dobrze pamiętam, tak. I, i wtedy na przykład jeszcze inaczej to wszystko sobie porozkminiać. Będzie troszeczkę zamieniania, ale be, byłbym mega szczęśliwy z tego faktu, nawet jeśli Epic V dwa wymagałby ode mnie naprawdę grubego nakładu czasu, czasu i pracy. Po prostu fajnie by było wiedzieć, że finalnie te magnisy mi wylecą, będę mógł je zmergować na te trzecie, biorąc pod uwagę, że tutaj jeden może mi się zmarnować telt, no ale go mam, no to banda z pewnością wykorzystam e, i będę miał fajny punkt wypadowy do progresji postaci, ale to jest takie, wiecie, dużo kombinowania, nie wiadomo co, gdzie i jak. Co do driftów nadal, <laughs> w ogóle opowiadania o, tych, o tym jest tyle, że to się w głowie nie mieści. Podobijałem jakieś tam ochłapy, tutaj na przykład pół procenta dobiłem, gdzieś tutaj na czapce miałem piętnastki, to to dobiłem. Na Dorbisie ogólnie mam pewien problem, bo tego mi się nie chce dobijać, ale tu są po szesnastce. Ehm, tutaj ten jeden cholerny Alorn została pół, pół procenta, czyli szesnastka do dobicia, ale się nie śpieszę, trochę się zastanawiam, czy może coś z tego nie zrobię jeszcze, ale raczej po prostu będzie trzeba te pół procenta dobić gdzieś tam w okolicy dobijania sobie arcy Telda i Banda, jak ten magnie się zrobi, żeby rzeczywiście mieć te dwadzieścia osiem i pół procenta. I orkę sobie dobiłem tutaj na maksa, więc całkiem miło. Ehm, tutaj w zasadzie tylko tego Holma dorzuciłem, tutaj coś podobijałem albo zacząłem dobijać, już teraz ciężko mi skojarzyć, ale chyba dobijałem. Tego nie ruszałem, tutaj w sumie mam najmniejszą motywację tego ruszać. Tu bym chciał to dobić, w sensie zrobić tutaj milion psychoexpa, dojdzie mi jeden procent moda obrażeń fizycznych i przy okazji Iori tutaj naprawdę pójdzie do góry, biernych naprawdę co niemiara, bardzo mi zależy podobijać. No i jeśli chodzi o drify, na razie to tyle. Bardzo bym chciał ogólnie pod farmę V dwa założyć sobie dar skrzydlatej, ale to no na ten moment po prostu nie jest w zasięgu. No, jeden dar zszedł, to tam czterdzieści pięćdziesiąt kaplaty, coś w tym przedziale e, z niskim procentem, więc nie chcę aż tyle. Natomiast remigesy, jak mi się uda fajny procent w przedziale piętnaście dwadzieścia kaplaty dorwać, to by był sztos. Mimo wszystko najpierw skupiam się na arcybandzie i teldzie, bo to mi da potężny boost. Podjechanie pod pięćdziesiąt procent dubla i kryta to będzie dla mnie święto.
I na tym mi najbardziej będzie zależało, więc to będzie grindowane. A do tego czasu chciałbym zrobić to, w sensie tutaj wymaksować, znaczy wbić dwudziesty Telda, tutaj tego Ulka dobić, tego Dura podkapować, e, może tego Dura zrobić i na sto procent tego Astacha z tym Iori zrobić, no i pewnie tego Alorna, bo to będzie jakby się wszystko łączyło. Co do E Q, mam pewien problem z Dorbisem, on jest trzydzieści procent B jeden i bardzo mocno się zastanawiam, czy nie polować, polować, e, bardzo mocno się zastanawiam, czy nie łudzić się, że na rynku pojawi się S dwa Dorbis, może ewentualnie S jeden z fajniejszym procentem i sobie go odkupić. Dlaczego? Po pierwsze, mam trzydzieści pięć procent, po drugie, cenowo wyszłoby prawie to samo, jakbym inkrustował sobie, więc yy, byłbym z tego trochę zadowolony, po prostu, że wykręcenie tego itema i inne rzeczy byłyby fajne i to jest ogólnie najniżej wykręcony przedmiot, który chcę mieć wykręcony na tą cholerną dziewiątkę, bo jeśli chodzi o kręcenie, przy okazji sobie gwiazdki zobaczycie, to tak, e, Dorbis, <laughs> tragedia, nawet jest chyba niżej, bo tam była siódemka na poprzednim odcinku. Pasy nie kręcę ze względu na remigesy, jest osiem, więc tak zostanie. Zagłada siódemka, druga szóstka. Może mnie podkusi, żeby to dobić chociaż na ósemki, ale na razie nie ruszam. Eee, I tyle. Undurisy dobiłem na dziewiątkę, Archauty dobiłem na dziewiątkę, Epic cały czas tak będzie, Ziraki tak jak były, tak są. Nienawiść tak jak była, tak jest. Salmur muszę dobić na dziewiątkę, Iwengur muszę dobić na dziewiątkę, pamięć jest dziewiątką, więc to wiadomo. I tak to sobie wygląda. Jeśli chodzi o inkrustację, udało mi się Archauty S jeden wbić, Ziraki S jeden, Salmurn S jeden, Wengur S jeden i pamięć S jeden. To jest wszystko, co udało mi się inkrustować. inkrustować. Teraz zbieram na inkrustację Salmurna prawdopodobnie do G jeden, ale trochę mnie kusi jeszcze ten Wengur też klikać, może na zmianę by to, to robił. Głównie ze względu na ten większe obrażenie na bossy, gdzie zauważyłem, że teraz poza szybkością zbijania grupek na machecie Tarulu na podejściu, no to same bossy mi dosyć, w sumie Tarul dosyć długo potrafi jeszcze schodzić, więc podbicie damage'a bossy poza ulkami, durami i zręcznością byłoby naprawdę fajnie. To do stat w ogóle doszło mi sporo, bo miałem osiem cztery trzy z ręki na poprzednim odcinku w takim samym E Q i siedemset jedenaście siły, więc tutaj fajnie, podoba mi się, więc miło, miło, fajnie, w ogóle fajne, przyjemna sprawa mieć podgląd, że w jakimś czasie coś tam jednak się zrobiło. Nie tak jakiś czas temu narzekałem, że w zasadzie przez tak długi, no chyba przez pół roku prawie progresu na postaci nie zrobiłem. To było katastrofalne. Tak teraz mogę powiedzieć, że kasa się z Epika rozeszła bardzo szybko, ale wydaje mi się, że przyjemna sprawa. Co do samego Wenguru, kupiłem go za dwadzieścia dwa i pół tysiąca platy, jest to pięćdziesiąt procent B jeden. E, teraz już wyinkrustowany do S jeden, więc mm, miło, bardzo miło. Mi się podoba. I przy okazji odporności zimno urok, więc sztos totalny.
Pod hardmorany, hardmorany jak znalazł. No pół moranki hard zdarza mi się ubić w rundę, więc to już jest taki moment, w którym czuję, że ten barba zaczyna w dobrym kierunku sobie spacerkiem iść. Jedyny problem aktualnie jest taki, że chciałbym tak przekroczyć te tysiąc dwieście zręczności, ale to jest tak cholernie daleko. Musiałbym całe eku na dziesiątkę wbić i tak by daleko, dużo brakowało, ale zdecydowanie mniej. Mimo wszystko z ulepami czekam na najdaj-, najdalszy koniec. Czy byłem Sidragę? Nie. Czy jest jakiś potencjał pójść? W gildii już mieli próby, gdzieś tam za jakiś czas może i ja się tam pojawię, więc śledźcie streamki, a ja się odmeldowuję, bo to w sumie tyle w tym odcinku. E, plany znacie, jeśli chodzi o rozwój. Ja będę farmił teraz challenge, taki hehe, challenge wesoły, e, V dwa. Jaskłowy porzuciłem w ogóle, ze względu na to, że V dwa się za bardzo opłaca. Dzisiaj w ogóle na streamku dubla zdropiłem Sigila i otwieraka, więc miło. Więc jest mił, wysoko i chciałbym, żeby było jeszcze wyżej. Psycho leci jak powalone, więc nic, tylko odcinać kupony. Jeśli ktoś by się interesował, jaki czas tam wykręcam, między sześć a osiem minut, zazwyczaj siedem osiem. Szóstki to jak się skupię na klikaniu, a zazwyczaj mi się nie chce, w szczególności, że to jest takie chillowe farmienie. Wiadomo, marnuję czasami nawet minutę per insta, ale kurde, no jak to tak, no. Także no. Zapraszam na te streamki koło dziewiętnastej dwudziestej. Tyle i aż tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!